Jeśli prowadzisz sklep internetowy i zastanawiasz się nad wdrożeniem marketing automation do niego, albo chcesz się zmigrować z jakiegoś narzędzia, na przykład z edrona, z GetResponse'a, z SalesManago do jakiegoś innego narzędzia, to w dzisiejszym odcinku pokażę Ci od środka narzędzie Klaviyo, dzięki czemu będziesz mógł zdecydować, czy to jest rozwiązanie dla Ciebie, czy nie. Cześć, ja nazywam się Bartek Behrendt, witam Cię na moim kanale, na którym pokazuję praktyczne rozwiązania dla sklepów internetowych. I dzisiaj chciałbym skupić się na aplikacji Klaviyo, czy też narzędziu Klaviyo. Jest to narzędzie, które służy do marketing automation, czyli do tworzenia wszelkiego rodzaju newsletterów, automatyzacji. To narzędzie też pozwala tworzyć formularze, które później możesz zembedować na stronie internetowej, na dedykowanych narzędziach i chciałbym dzisiaj od środka pokazać Ci to narzędzie. Także nie przedłużając, przejdźmy sobie tutaj na stronę główną Klaviyo. Pokażę Ci, co to w ogóle jest, co to w ogóle może zrobić dla Twojego biznesu. Następnie pokażę Ci już to narzędzie od środka bezpośrednio na koncie jednego z naszych klientów. No dobra, więc jestem tutaj na stronie głównej. Tutaj główny slogan Klaviyo to Power Smarter Digital Relationships, Create Personalized Customer Experience across email, SMS, mobile push and more with real-time data and AI-driven insight. Ciekawie to wygląda, czyli streszczając, możemy tutaj właśnie wykorzystywać, jest to narzędzie, które służy do automatyzacji poprzez kanały e-mail, SMS, mobile push i jeszcze więcej, i jeszcze ma jakieś dodatki AI. No i jak widać, właśnie tutaj mamy to podzielone na e-mail marketing, SMS marketing, mobile push i dodatkowo możemy zbierać też w sposób zautomatyzowany opinie od Twoich klientów. I jest też cała Customer Data Platform, czyli co to oznacza? Że Klaviyo tak naprawdę będzie pobierało wszystkie informacje z Twojego CMS-a o klientach i później będziesz mógł te dane wykorzystywać właśnie do wysyłki, automatyzacji newsletterów i tak dalej. To jest świetna opcja i Klaviyo ma to bardzo mocno rozbudowane, także później zagłębiając się w to narzędzie pokażę Ci, w jaki sposób możesz to wykorzystać. To są początki tego kanału, a chciałbym, żeby dowiedziało się o nim jak najwięcej osób i skorzystało z bezpłatnej wiedzy, którą się tutaj dzielę. Dlatego korzystając z tej przerwy chciałbym poprosić Cię o pozostawienie subskrypcji i lajka pod tym wideo. Mi to pomoże w rozwoju kanału, a Tobie w zdobywaniu nowej wiedzy. Dzięki i wracamy do tego wideo. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze funkcję AI, czyli Klaviyo może nam coś tutaj Podpowiadać, co robić w danych sytuacjach, jakie tutaj mamy integracje i też przejdziemy sobie przez te integracje w dalszej części tego wideo. No i to by było na tyle, więc przejdźmy sobie jeszcze tutaj do cennika, bo myślę, że to jest ważna informacja dla Was. Mamy tutaj cennik za e-maile i SMS-y. Natomiast od razu już Ci powiem, że te SMS-y na terenie Polski nie są dostępne, więc w ogóle ten plan odpada. Oczywiście jesteśmy w stanie w Klaviyo wysyłać SMS-y za pośrednictwem integracji z SMS API, więc to nie jest tak, że w ogóle tych SMS-ów nie będziesz miał. Natomiast bezpośrednio z Klaviyo te SMS-y nie działają, bo Klaviyo ma tylko autoryzację SMS-ów na takie kraje jak Kanada, USA, Australia i tak dalej. A więc tutaj sprawdźmy sobie cennik tego planu na same maile i dla bazy między 1000 a 1500 osób to jest $45. No i później im większa baza, tym większy koszt. Natomiast nie wiążesz się tutaj z Klaviyo żadną umową na nie wiadomo ile miesięcy, tylko tak naprawdę płacisz sobie miesięcznie i możesz każdego miesiąca z tego zrezygnować, więc to jest fajna opcja. Jeśli chodzi o ilość wysyłanych maili, to też myślę, że jest wystarczająca, bo możemy tutaj wysłać na tym planie na przykład 105 tysięcy maili do 10 tysięcy kontaktów, więc to jest w sumie 10 maili per klient, to jest bardzo dużo, totalnie wystarczająco. No dobra, więc jak już wiesz ogólnie, co to jest Klaviyo, jakie to ma mniej więcej ceny, to myślę, że możemy zagłębić się trochę mocniej w tą aplikację, więc przejdźmy tutaj do dashboarda jednego z naszych klientów. Ja jestem teraz w zakładce Home. No i co tutaj widzę? Widzę tutaj dane sprzedaży sklepu z wybranego okresu. Mogę sobie ten okres tutaj ustawiać, na przykład sprawdźmy ostatnie 30 dni. Jak widać 150 tysięcy. Attributed revenue. I o co tutaj chodzi? To jest przychód przypisany do scenariuszy Marketing Automation i też newsletterów. Jak sobie dodamy te dwie kwoty, czyli 10 tysięcy z kawałkiem plus 27 tysięcy, to daje nam 37 tysięcy, czyli jak widać Marketing Automation w tym przypadku generuje dla tego sklepu w okolicach 25%. To jest też podzielone na e-maile i na SMS-y, ale tutaj w tym przypadku nie ma żadnych SMS-ów. Top Performing Flows, czyli tutaj mamy rozłożone to na topowe sekwencje, które najlepiej nam performują. Możemy sobie je sprawdzić. Ostatnie kampanie, ile dana kampania wygenerowała. Także takie fajne podsumowanie. Co mamy dalej w nawigacji? Dalej mamy kampanię i z tego kanału możemy Z tego poziomu możemy bezpośrednio wysyłać sobie tutaj kampanie newsletterowe. Następnie Flows, czyli wszelkie scenariusze marketing automation. Mamy tutaj podgląd do wszystkich scenariuszy. Możemy też stworzyć sobie jakiś nowy scenariusz i tak dalej, i tak dalej. Reviews i tutaj na tym sklepie akurat nie korzystamy z reviewsów, więc dlatego to tak wygląda. Następnie Sign Up Forms i tutaj mamy możliwość tworzenia formularzy, czy to pop-upów, czy to formularzy, które sobie możemy zembedować na różne strony. Następnie Audience i tutaj mamy Growth Tools, czyli właśnie też przeróżne narzędzia do pozyskiwania adresów od klientów, na przykład właśnie formularze, pop-upy i tak dalej. List and Segments, czyli tutaj możemy tworzyć grupy odbiorców, do których będziemy wysyłać mailingi, czy też automatyzację. Profile, czyli wszystkie profile na danym koncie i content, i to jest podzielone na templatki, czyli mamy tutaj templatki mailowe, z których możemy korzystać. Produkty, czyli wszystkie produkty są, tu jest feed produktowy po prostu zaciągnięty ze sklepu. Images and Brand, czyli jakieś zdjęcia, kupony. I jeśli masz sklep na Shopify, to świetną opcją jest to, że tak naprawdę z poziomu Klaviyo jesteś w stanie utworzyć kod rabatowy, który automatycznie otworzy się też w Klaviyo, także to jest świetna opcja. I cała zakładka na analitykę i tutaj można sobie tworzyć różnego rodzaju raporty i conversations. I tutaj w momencie, kiedy mielibyśmy włączoną opcję SMS-ów i ktoś by nam odpisał na tego SMS-a, to możemy tutaj dalej ciągnąć konwersację. Także w ten sposób wygląda menu i w ten sposób to Klaviyo sobie podzieliło. Według mnie to jest mega przejrzyste. Porównując to z innymi aplikacjami do Marketing Automation, naprawdę uważam, że Klaviyo tutaj zrobiło świetną robotę. Ten podgląd jest naprawdę bardzo fajny. Jesteśmy w stanie sobie tutaj podejrzeć takie najważniejsze KPI, a później jest to logicznie rozłożone na resztę narzędzi. No dobra, więc jak już przeszliśmy przez nawigację, to myślę, że teraz zagłębimy się w poszczególne narzędzia Marketing Automation i pierwszym z nich no to są na pewno listy i segmenty. Wszystko się tak naprawdę zaczyna od tego, że musimy mieć ustaloną jakąś grupę odbiorców. Więc tutaj w tej zakładce jesteśmy w stanie sobie tworzyć właśnie listy i segmenty. I zacznijmy najpierw od listy. I czym różni się lista od segmentu? Lista jest statyczna, a segment jest dynamiczny. Czyli do listy możemy dodawać manualnie osoby, możemy podpiąć listę pod jakiś formularz i w momencie, kiedy ludzie będą się zapisywali do tego formularza, to będą nam wskakiwali do tej listy. Natomiast segment jest dynamiczny Czyli segment działa w oparciu o konkretne warunki, na przykład osoby, które dokonały zakupu raz w ciągu ostatnich 30 dni. Ten segment po prostu będzie filtrował Twoich klientów i na tej podstawie wrzucał grupę osób do tego segmentu. I właśnie z uwagi na to, że Klaviyo ma bardzo tutaj rozbudowaną Customer Data Platform, czyli zbiera w zasadzie wszystkie dane o Twoich klientach, kiedy oni dokonywali zakupów, jakie produkty oni oglądali, jakie konkretnie produkty oni kupili, ile oni pieniędzy na Twoim sklepie wydali overall od startu Twojego sklepu, no to jesteśmy w stanie tworzyć tutaj bardzo zaawansowane segmenty i myślę, że to jest jedna właśnie tutaj z głównych przewag Klaviyo nad innymi narzędziami, że po prostu ta segmentacja jest bardzo mocno zaawansowana, a nawet nie segmentacja, tylko właśnie dostęp do tych danych, bo dzięki tym danym my jesteśmy w stanie tworzyć tutaj zaawansowane segmenty. Więc zacznijmy sobie od stworzenia listy. Ja tutaj sobie mogę stworzyć listę, na przykład test. Klikam Create List. No i co tutaj mogę zrobić z tą listą? No mogę sobie ją podpiąć pod jakiś konkretny formularz. Następnie mogę też dodać sobie do tej listy bezpośrednio osoby manualnie. Mogę zobaczyć, jak ta lista mi rosła w ciągu ostatnich na przykład 30 dni, 7 dni i tak dalej. No i też mogę tutaj zmienić consent tej listy, czyli albo double opt-in. Co to oznacza double opt-in? Czyli jeśli klient się zapisze przez formularz do tej listy, no to zanim on wskoczy nam do tej listy, on jeszcze to będzie musiał potwierdzić, ale też single opt-in i my generalnie double opt-in jest wymagany na polskim rynku, natomiast jesteśmy w stanie to obejść po prostu wrzucając checkbox formularz, wtedy możemy robić listy single opt-in i te formularze mają wtedy wyższą konwersję, także zalecałbym właśnie tutaj korzystanie z tego single opt-ina. Więc jestem w stanie sobie tutaj stworzyć właśnie w ten sposób listę. A teraz przejdźmy do segmentu i pokażę Ci, jak tutaj możesz sobie stworzyć segment. I na przykład chcemy sobie wyciągnąć osoby, które kupiły chociaż raz w ciągu ostatnich 30 dni. I tutaj sobie klikam when somewhere has done or not done, placed order at least once in the last 30 days, co oznacza, że chcemy właśnie sobie wyciągnąć osoby, które dokonały zamówienia minimum raz w ciągu ostatnich 30 dni. I jeszcze może sobie dodamy tutaj, że chcemy filtrować tylko po zamówieniach, gdzie są dwa produkty, czyli które kupiły chociaż raz, w nawiasie dwa produkty W ciągu ostatnich 30 dni. No ciekawy segment, bardzo zaawansowany segment, ale właśnie dzięki tej Customer Data Platform jesteśmy w stanie tutaj tworzyć sobie bardzo zaawansowane segmenty. Jestem ciekaw, czy w ogóle na tym sklepie takie segmenty będą. Więc klikam Create Segment, on mi tutaj szuka. No, chwilę to potrwa. 5 hours later. No i proszę, mamy 33 osoby, które kupiły chociaż raz minimum, nie minimum, dwa, stricte dwa produkty w ciągu ostatnich 30 dni. Piękny segment, pięknie Klaviyo nam to wyciągnęło. Także jak widzicie, można tutaj naprawdę bardzo szczegółowo sobie segmentować tą grupę odbiorców. No dobra, to jak już mamy utworzoną jakąś listę albo segment, to myślę, że warto byłoby stworzyć sobie tutaj przykładowy newsletter, żebyście wiedzieli, jak to mniej więcej wygląda. Więc wchodzę sobie w zakładkę Campaigns, klikam Create Campaign, nazywam sobie to test i chcę wysłać tylko e-maila. Save and Continue. Mogę sobie wybrać, do kogo chcę wysłać i tutaj albo segment, albo właśnie listę. Załóżmy, że chcę to. Mogę wybrać osoby, do których ja nie chcę wysłać. Następnie Continue to Content i tutaj jestem w stanie sobie zaprojektować subject line, czyli tytuł, podtytuł i wejść sobie bezpośrednio w edytor, gdzie albo zbuduję sobie maila, bazując właśnie na szablonie jakimś, na przykład tym, albo stworzę go po prostu od nowa. No ja wybrałem tutaj opcję tego szablonu i jak mamy to tutaj zbudowane, to sobie to zapisujemy. Później klikamy Continue to Review i możemy to wysłać. No ja tego nie będę wysyłał, bo nie chcę tutaj <laughs> problemów z klientem. No więc jak już wiesz teraz, w jaki sposób utworzyć newsletter, kampanię, no to możemy przejść do tworzenia automatyzacji, więc wchodzę w zakładkę Flows, bo tak Klaviyo nazywa automatyzację. I jak widzisz, jestem tutaj w zakładce Flows, pokazują mi się tutaj sekwencje, które mam wdrożone, mogę je sobie sortować i tak dalej, ale my chcemy stworzyć jakiś flow. I fajną sprawą, szczególnie dla początkujących osób, jest to, że Klaviyo ma tutaj tak zwane pre-built flows, czyli już wcześniej zbudowane, gdzie tak naprawdę ty tylko musisz ustawić sobie tego maila tak, żeby pasował do brandingu twojej marki, produkty tam wrzucić i tak dalej. Także to jest świetna opcja. Natomiast jeśli chcesz wdrożyć bardziej zaawansowaną automatyzację, no to polecam tutaj sobie kliknąć Create from Scratch. A tak w ogóle to zrobiłem kurs, gdzie pokazuję, w jaki sposób wdrożyć taką sprawdzoną strukturę ponad 11 scenariuszy Marketing Automation. W opisie wrzucam link, także możesz sobie sprawdzić ten kurs. Oprócz samego kursu, do którego dostaniesz dostęp, jest też zamknięta grupa na Slacku i cotygodniowe sesje Q&A, Z kursantami. Ja prowadzę te sesje, także masz tutaj bezpośredni kontakt i zawsze, jeśli masz jakiś problem z automatyzacją, to chętnie pomogę. Ale wracajmy sobie do naszego tworzenia sekwencji, więc też sobie klikam tutaj, nazywam sobie to test, create flow i triggerem tej sekwencji, jak widać, może być wiele czynników, czyli może być właśnie przejście do kasy, może być dodanie do listy, obejrzenie produktu, złożenie zamówienia, dodanie do koszyka, dodanie do jakiegoś konkretnego segmentu i tak dalej, i tak dalej. Na przykład zróbmy sobie tutaj sekwencję, która będzie się wywoływała po zakupie, więc klikam Place Order, Save, Confirm and Save. No i tutaj możemy sobie tworzyć sekwencję, dodawać maila, dodawać time delay. Możemy dodać też filtr, czyli nie musimy tutaj robić takiego conditional splita, że na przykład jeśli dokonał znowu zamówienia, to nie wysyłaj mu maila, a jeśli nie dokonał znowu zamówienia, to wyślij mu maila, tylko możemy sobie to zrobić po prostu tutaj klikając filtr, czyli możemy wyfiltrować wszystkie osoby, które złożyły zamówienie od startu tej sekwencji. I to się świetnie sprawdza, bo jakby nie musimy tworzyć jakiegoś obszernego drzewka w przypadku na przykład sekwencji porzucony koszyk. Także tak wygląda tworzenie tutaj jakiejś automatyzacji. No i teraz chciałbym przejść do tworzenia pop-upów czy też formularzy, więc wchodzę sobie w Sign Up Forms, Create Sign Up Form i stworzymy sobie New Sign Up Form. W żaden sposób nie będziemy korzystać tutaj z szablonów. Ja raczej nie jestem fanem tych szablonów, też to nazywam test. Do jakiej listy mamy dodać te osoby, które zapiszą się poprzez ten formularz? Też możemy sobie to wybrać. I jaki typ formularza? No mamy do wyboru pop-up, pełna strona, flyout albo embed. I tak naprawdę najczęściej ja wykorzystuję albo pop-up, albo embed, no bo pop-up to po prostu jest pop-up, który wyskakuje zazwyczaj po 30-40 sekundach, kiedy klient wchodzi na Twoją stronę, a embed no to jest po prostu embeduje formularz na jakimś dedykowanym landing page'u i teraz Ci się powinien taki przykład landing page'a wyświetlić. Więc zróbmy sobie po prostu pop-up, Enable Data Protection Fields i tutaj klikając to będzie checkbox, który wyświetli się na formularzu. Save and Design.
Więc przechodzę sobie i tutaj mogę sobie to kustomizować. Następnie mogę też zmieniać tutaj zasady, kiedy ten pop-up ma się wyświetlać, czy na jakichś konkretnych zasadach, czy tylko przy jakimś customowym triggerze. Zazwyczaj korzystam z tego after a time delay po 40 sekundach, kiedy klient jest na sklepie. No i nie pokazuję tego oczywiście osobom, które są już w bazie, czyli też jestem w stanie to tutaj sobie zaznaczyć. Bardzo przydatna funkcja, a wiele narzędzi do marketing automation tego nie ma. I wtedy na przykład, kiedy od klienta mamy już adres mailowy, to wyskakuje mu znowu pop-up: zostaw nam adres e-mail, żeby dostać kod rabatowy. Także to się jak najbardziej przydaje. Można tutaj sobie kustomizować to pod desktopa, pod mobile. Wszystko tak naprawdę, co potrzebujesz, tutaj jest. Nie będę tego tutaj mocniej kustomizował. Myślę, że tyle Ci wystarczy. Dalej jest temat testów AB. No bo jak już masz wdrożone i wysyłasz już newslettery, masz już wdrożone automatyzację, masz już wdrożony też pop-up, no to warto byłoby testować, co najlepiej działa. Klaviyo jest tutaj świetne, a wiele narzędzi właśnie nie ma tych testów AB, więc chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób możesz robić te testy AB. Najpierw przy newsletterach, więc jak przechodzimy sobie tutaj do stworzenia kampanii, to możemy w dalszej części właśnie stworzyć sobie taki test AB, czyli zróbmy sobie jakiś tam newsletter. O, przelećmy to, cyk. I teraz tutaj mogę kliknąć Create AB Test. Tutaj sobie dodam subject line, Create AB Test i mogę wysłać dwie różne wariacje tego newslettera. Mogę też tutaj Klaviyo bezpośrednio poprosić o wyróżnienie zwycięzcy na podstawie open rate'a, click-through rate'a albo ilości zamówień. Więc jeśli na przykład warto testować jedną zmienną, czyli jeśli wysyłasz newsletter i zmieniasz tytuł i podtytuł, no to tutaj zaznacz Klaviyo, że Ty testujesz open rate, bo tytuł i podtytuł wpływa na open rate. Natomiast jeśli zmieniasz content w mailu, no to najczęściej wpływa to na click-through rate, a jeśli na przykład zmieniasz wielkość zniżki, no to wpływa to na placed order rate, czyli ilość zamówień, więc tutaj zaznacz Klaviyo, że chcesz właśnie przetestować tą tego KPI-a. I w jaki sposób, ile chcesz, do ilu osób chcesz wysłać daną wiadomość, też to możesz sobie tutaj zaznaczyć. No i później przechodzisz Continue to Review i możesz sobie to dalej planować. No a jeśli chodzi o testowanie sekwencji Marketing Automation, no to możemy sobie tutaj wejść w jakąś sekwencję i jak widzisz, wchodzę sobie w tego maila, jakiegoś już gotowego, i mogę tutaj kliknąć Create A/B Test i też stworzyć sobie test AB jakiegoś konkretnego kroku w automatyzacji. Tego wiele narzędzi do Marketing Automation nie ma, a my tutaj dość mocno wykorzystujemy te testy i testujemy open rate, click-through rate i odstępy czasowe, więc to jest świetna opcja i możliwość, którą właśnie daje tutaj Klaviyo. Dobra, i kolejnym punktem, który chciałbym Ci pokazać, to jest cała analityka Klaviyo, w jaki sposób możesz tutaj sobie analizować poszczególne newslettery, automatyzacje i kroki w tych automatyzacjach. Więc jest ten dashboard główny, z którego ja głównie korzystam, bo on tak naprawdę daje mi wszystkie kluczowe informacje, ale jeśli chcesz na przykład wejść głębiej w analitykę sekwencji, to możemy sobie wejść tutaj w jakąś konkretną sekwencję, na przykład Abandoned Checkout Flow. I jak widzisz, ja tutaj jestem w stanie sobie sprawdzić wyniki konkretnego kroku w tej sekwencji. Czyli to jest pierwszy mail, który jest wysyłany po porzuceniu koszyka i jak widać, on ma open rate na poziomie 50%, click rate na poziomie 1,1% i place order rate na poziomie 1,1%. I tutaj możemy sobie sprawdzać bezpośrednio konkretne kroki w tych automatyzacjach. Naprawdę świetna opcja. Oczywiście Klaviyo oprócz tego dostarcza tutaj możliwość tworzenia customowych dashboardów, czyli tutaj jesteś w stanie sobie wyciągnąć tak naprawdę wszystkie kluczowe informacje i dodać na przykład Flow Performance Detail. I tutaj to mi rozkłada na czynniki pierwsze wszystkie sekwencje. I możesz sobie tutaj dodawać różne karty z różnymi wskaźnikami, z dostarczalnością, konwersją, rozłożone na kampanię, na sekwencje i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko jesteś w stanie sobie tutaj tworzyć. Bardzo, bardzo fajnie to Klaviyo tutaj umożliwia. No i następny element na mojej liście to są integracje Klaviyo. I tutaj mam dobrą i złą wiadomość, więc jeśli prowadzisz sklep na WooCommerce, na Shopify'u albo na Preście, to jest bezpośrednio wtyczka, dzięki której możesz zintegrować Klaviyo z z tym CMS-em. Natomiast jeśli prowadzisz sklep na iDoSellu i na Shoperze, to nie ma bezpośredniej oficjalnej integracji i my tego typu integrację przeprowadzamy za pomocą Google Tag Managera, więc możesz to zrobić samemu, a jeśli miałbyś jakieś problemy, no to możesz się odezwać do nas. Ja zostawiam link do strony kontaktu w opisie tego wideo, także śmiało pisz i na pewno chętnie pomożemy. No i czas na podsumowanie tego narzędzia, czyli wady i zalety. I jeśli chodzi o wady, no to na pewno pierwszy element to jest brak SMS-ów dla Polaczków. <laughs> No i niestety funkcja SMS tutaj bezpośrednio z Klaviyo nie jest dostępna i żeby móc wysyłać SMS-y, trzeba zintegrować tutaj najlepiej SMS API i po webhooku jesteśmy w stanie wysyłać te SMS-y. Drugi element, który jest niewątpliwie też wadą tego narzędzia, to jest brak web pushy, bo Klaviyo oferuje pushe, jeśli masz aplikację, ale nie ma web pushy, czyli jeśli nie masz aplikacji, masz po prostu sklep internetowy, no to tych web pushy nie będziesz w stanie wysyłać. Generalnie te web pushe z doświadczenia, testując przeróżne rozwiązania u naszych klientów, nie działają najlepiej, natomiast no, na pewno jest to minus pod kątem właśnie tutaj funkcjonalności Klaviyo. No i ostatnia wada, którą ja zauważam, no to jest właśnie brak bezpośredniej integracji z iDoSellem i Shoperem. Na pewno fajniej by było i na pewno przyjemniej też integrowałoby się to bezpośrednio poprzez bezpośrednią integrację, a nie właśnie tutaj przez Google Tag Manager. Natomiast jeśli chodzi o zalety, no to na pewno ten Customer Data Platform, który ma mnóstwo informacji o Twoich klientach i dzięki któremu jesteś w stanie tworzyć naprawdę bardzo mocno zaawansowane segmenty, a co się później przekłada też w możliwość tworzenia bardzo zaawansowanych automatyzacji dla jakichś konkretnych, bardzo wyspecjalizowanych grup klientów, co się z kolei przekłada na hiperpersonalizację. No i to jest niewątpliwie bardzo duży atut tego Klaviyo. Kolejny element, który mam tutaj zapisany, to są przejrzyste dashboardy, czyli jak widziałeś, logując się bezpośrednio do panelu Klaviyo, tak naprawdę masz cały business overview, ile Ci Klaviyo generuje, ile konkretna sekwencja Ci generuje, ile konkretny newsletter, a później możesz to bezpośrednio rozkładać sobie na czynniki pierwsze i na kroki w automatyzacjach. Możliwość tworzenia testów AB to jest niewątpliwie też atut, bo większość narzędzi niestety w taki prosty sposób nie jesteś w stanie przeprowadzać takich testów AB.
Oprócz tego wysokiej jakości customer service, czyli Klaviyo ma czat, który jest dostępny 24 godziny na dobę i tam jeśli masz jakiś problem, to support Klaviyo chętnie Ci pomoże. Z kolei wadą tego customer supportu jest to, że ten customer support jest w języku angielskim, więc jeśli nie znasz języka angielskiego, no to tutaj będziesz musiał się posłużyć jakimś tłumaczem. Elastyczny plan. To też jest niewątpliwie zaleta Klaviyo, bo takie narzędzia jak SalesManago i Edrone chcą związać się z Tobą na jak najdłużej i zazwyczaj jest to umowa fixed na jakąś kwotę. Natomiast bardzo często tak jest, i z tym się spotykam u naszych klientów, że jak onboardujemy klienta na przykład, który ma na początku 30 tysięcy kontaktów, a później higienizujemy tą bazę mailingową, no to wychodzi, że zostaje jakościowych kontaktów w okolicach 15-20 tysięcy i dzięki temu, że Klaviyo ma elastyczny plan, jesteśmy w stanie tą cenę sobie zmniejszyć. Natomiast jeśli podpiszesz umowę na przykład z SalesManago, z edronem na fixed fee, no to już nic tutaj nie zrobisz. Kolejny element to możliwość tworzenia właśnie formularzy i pop-upów. Pop-upy to jedno, ale formularze, które możesz zembedować na zewnętrznych stronach, na przykład na landing page'ach, to jest niewątpliwie kolejny atut. No i mam tutaj zapisane jeszcze pre-built flows dla początkujących, czyli jeśli dopiero zaczynasz z marketing automation i chcesz wdrożyć proste scenariusze, to Klaviyo ma tutaj przygotowane szablony, dzięki którym tak naprawdę jednym kliknięciem jesteś w stanie sobie stworzyć prostą automatyzację. Natomiast jeśli chciałbyś wdrożyć bardziej zaawansowany system, a konkretniej ponad 11 scenariuszy marketing automation do Twojego sklepu internetowego, no to zapraszam Cię do mojego kursu. Wrzucam link w opisie. No i przypominam, że to nie jest tylko sam kurs, ale też zamknięta grupa na Slacku i cotygodniowe sesje Q&A bezpośrednio ze mną, gdzie odpowiem na każde Twoje pytanie. No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!